Bo wy jesteście bardzo family friendly. Tacy, jak się was ogląda, to można odnieść wrażenie, jaka miła młodzież. A może to jest tak, że wy jesteście normalnym Big Brotherem, tylko bez patologii, pornosów i alkoholu.
No trochę alkoholu ostatnio się tam ach, prze, przebija.
Niestety, niestety.
Wielka strata!
Nie, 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 no musimy do, do, dojrze, do, dojrzewamy wraz z naszymi widzami, tak?
To, to super.
Oni już mogą pić, to my też zaczynamy.
Okej. Dziewczyny też się pojawiają?
To, to bardziej do Kuby, bo ja mam dziewczynę, więc ja tak... U mnie się pojawia tylko jedna.
Okej.
Tak.
Tak. Nie, mnie nie przekonuj, siebie przekonaj.
Tak. Nie, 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 a ja wiem.
Jedna, jedna, jedna.
Jedna. Jedna.
Kuba? Tylko tak, żebyś ładnie coś powiedział.
Yy, bardzo yy, dobrze. Także my mamy bardzo swoje wąskie grono i yy, z dziewczynami... Oj, nie wiem, no to...
Różnie bywa.
Różnie bywa, różnie bywa.
Jezu! Ja poproszę wodę!
Ale bardzo...
Angela! Woda, trzeba chłopaka ratować. Angelika, może... Prosimy. Dobrze. E, powiedzcie, Angela, jakbyś tutaj, bo kolega Trąbka nalał sobie... E, czy, czy Kuba, do ciebie teraz pytanie serio.
Dobrze.
E, bo wy jesteście wirtualnymi kumplami paru milionów Polaków. I czasami jest tak, że potrzebny jest utwór tak jak utwór Maty, do którego często wracam, Patointeligencja, dziękuję ci, kochanie, żeby ludzie, rodzice dowiedzieli się, z jakimi dzieciakami mają kontakt. I ja mam pytanie, Kuba, poważne. Czy nie boisz się, że ty możesz mieć demoralizujący wy wpływ na młodych ludzi? I, i nie przerywam ci.
Okej. Ogólnie takie duże zasięgi, jakie mamy, to jest, y, czuję, że to jest taka mocna broń. Ale tak samo jak broń, zależy jak ją wykorzystasz. I y, możemy właśnie sprawić, że y, no inaczej, no to od nas zależy, jak to wykorzystamy. Możemy mówić o jakichś ciekawych, fajnych rzeczach i y, kurczę pieczone, no.
Na przykład?
Y,
Tak, Kuba? To ja ci dam przykład. Przejrzałem fora. Jakiś ojciec się martwił, że go w nocy syn zagipsuje, bo wyście w nocy zagipsowali Friza. No kurwa mać! Ja nie chcę mieć dlatego dzieci.
To nie my.
to nie my, to nie my.
A kto?
I nie Friza, tylko Friza.
Ale ta sama osoba.
Tak.
No, Karola Wiśniewskiego.
A ja nawet, ja nawet nie kojarzę czegoś takiego, to...
No dobrze.
Był kiedyś bardzo stary prank. Myślę, myślę, że Karol nie chce o nim pamiętać.
No. No. No, no ja wiesz, jakby, jakbyście mnie zagipsowali. Jakieś było wyzwanie, które też rzucił Karol, że się nie myje, bo to jest wyzwanie. Dzieciaki podchodzą bezkrytycznie do takich osób jak wy.
No właśnie mm, z racji tego, że y, mamy liczby, jakie mamy, a żyjemy w takim y, czasie, że jest po prostu bardzo mocna y, digitalizacja y, Po prostu jest bardzo mocna digi- digitalizacja.
Tromba, tak szczerze, czy ty rozumiesz, o czym on mówi?
Oj, już, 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 już.
Bo, <laughs> bo ja jestem pogubiony, no.
Nie, bo się troszeczkę zestresowałem, nie ukrywam, ale... Y...
Ale czym? Jesteś u starszego kolegi, który jest po prostu dociekliwy. Jesteś u przepięknej, mądrej, do, dojrzałej, e, rozwijającej się artystki, która też jest pewnie ciekawa, prawda, Natalio?
Bardzo.
Jest w naszym wieku.
Ale rozumiem, że się stresuje. No to jest, no bo ta kanapa generuje stres.
No co ty?
Trochę tak.
Chcesz usiąść tutaj?
O, koło ciebie?
O!
No pewnie.
No to siadaj, może tu będzie ci łatwiej, no.
Na pewno.
No, Kuba, no.
O, więcej miejsca.
No, mów.
Y, tylko właśnie, jakie było pytanie raz jeszcze?
Co u ciebie w ogóle? <laughs>